W październiku roku tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego Armia Czerwona po raz pierwszy weszła na rdzenne tereny Rzeszy w Prusach Wschodnich. Dokonała okrutnej zbrodni. Jak relacjonowano w niemieckiej kronice, Sowieci najpierw gwałcili, a później przybijali Niemki do drzwi stodoły. Relacje z nabierającej złej sławy zbrodni w Nemmersdorf zatrwożyły Niemców. Czerwonoarmiści mieli okrutnie zgwałcić, torturować i zamordować ponad siedemdziesiąt kobiet i dzieci. Mieli ukrzyżować nagie kobiety, a dwie przybić gwoździami do drzwi stodoły. Wszystkie kobiety, a nawet ośmioletnie dziewczynki nosiły na ciele ślady gwałtu. Nie oszczędzono nawet niewidomej staruszki. Taki przekaz pokazywano w kinach w całej Rzeszy. Informacje trafiły na pierwsze strony niemieckich gazet. Zbrodnie Sowietów nazwano masakrą w Nemmersdorf. Ale dopiero po blisko siedemdziesięciu latach okazało się, że była to w dużej mierze sfingowana przez propagandę Goebbelsa ustawka. Sowieci zabili wprawdzie ponad dwadzieścia osób, ale część zdjęć pokazujących ofiary zostało spreparowane. Przyznał to naoczny świadek, niemiecki żołnierz, który jako jeden z pierwszych widział ofiary. Doniesienia o wydarzeniach wywołały syndrom Nemmersdorf. Miały pobudzić do walki z Niemcami, ale spowodowały masowy eksodus milionów Niemców uciekających przed Armią Czerwoną. Powodowały także samobójstwa ludzi, którzy nie chcieli dostać się w ręce Rosjan. O eksodusie Niemców w ostatnich miesiącach wojny opowiadam w jednym z najnowszych odcinków przygotowanych na podstawie książki Jurgena Thorwalda Wielka Ucieczka.